Dzień dobry, witam bardzo serdecznie w czwartek 25 lipca i może ten początek był optymistyczny, ale już mecz, który właśnie będę opisywał, taki nie jest. Ale jeszcze zanim to zapraszam na dół, żeby zostawić łapkę w górę, subskrypcję i napisać komentarz. I już na następnym odcinku najprawdopodobniej będzie Antek, przynajmniej mam taką nadzieję. A więc Wisła Kraków, Rapid Wiedeń. No spotkanie, które się odbyło oczywiście w Krakowie. No i jak tutaj widzicie na ekranie, no dwa gole ze strony Rapidu, jeden gol ze strony Wisły, a tak naprawdę to był samobójczy gol od Hoffmana, czyli w skrócie środkowego obrońcę Rapidu. No tutaj strzelcy Rapidu, no to jeden to jest SPO, a drugi to jest takie SPD najprawdopodobniej. Ale mniejsza o to. Oczywiście na początku pozwolę sobie ocenić zawodników Wisły w skali od 1 do 10. No, więc zaczynamy. Chichkan. No, Flash Score ocenię go na 6,2. Szczerze, no to ja bym dał mu też taką szósteczkę. Nawet ja bym nie widział tej oceny z Flash Score'a, to też bym dał mu szósteczkę, no bo wybronił tam jedną akcję, która mi się tak wbiła w pamięć, ale no mimo wszystko przepuścił dwie bramki, ale trzeba pamiętać, że to też jest po części wina obrony, ale do tego zaraz przejdziemy, więc szósteczka dla Chichkana. Bartosz Jaroch, no on za dużo nie pograł, przynajmniej tak mi się wydaje, może się mylę, ale nie, on chyba zagrał cały mecz. Nie wiem, może mi się tak zdawało, bo tam pamiętam, że mocny wślizg ze strony zawodnika tutaj Rapidu był zastosowany na Bartku, więc myślałem, że on ostatecznie zszedł, ale widocznie nie zszedł, bo nie widzę tutaj, żeby była wpuszczona za niego zmiana.
Więc no, czy to znaczy, że po prostu w drugiej połowie mi się tak nie wrzucił w oczy, ale w sumie, tak jak teraz sobie przypomnę, to rzeczywiście wykonywał te auty, ale wracając, no Jarochowi dałbym taką piąteczkę, no. Miał strzał na bramkę, miał parę wrzutek, z tego co się nie mylę, no i wiadomo, no tam czasem piłkę odebrał, więc piąteczka albo szósteczka, no dajmy tą piątkę, jak już tak powiedziałem. Uryga, no ja ogólnie nie lubię gry Urygi, nie wiem, czym to jest spowodowane, ale on, nie wiem, on albo nie umie grać, albo ma tak specyficzny sposób grania, że ja tego po prostu nie pojmuję. No Urydze dałbym szczerze czwóreczkę, no bo jakoś mi się nie wpasował. Tutaj też zepsuł, znaczy zepsuł, to jest złe określenie. Nie wykorzystał pewnych sytuacji, no miał, mógł strzelać na bramkę, a tak strzelił, że co najwyżej do bramki na stadionie Cracovii, być może. Więc czwóreczka. Kolej, mi ogólnie Kolej, gdyby nie to, że mu założyli siatę, przez co oczywiście został trafiony gol dla Rapidu, ten pierwszy, ale to też była wina całej obrony, bo piękny zrobili tunel dla tutaj zawodnika Rapidu, ale mniejsza o to, no miał parę potknięć, no wiadomo, no to co wspomniałem już, było dość sporym potknięciem, no ja bym dał mu piątkę, no mimo tych potknięć to i tak jakoś bardziej mi przypasował w tym meczu niż Uryga. Mikulec. Mikulec moim zdaniem nie zagrał złego meczu. Był w miarę dobry. Tutaj Flashscore ocenił go na 6-0, tak samo jak Urygę. Ja bym się z tym nie zgodził, ja bym go dał na szósteczkę. Albo dałem szósteczkę, bo jakoś mi się tak pokazywał w oczy. Carbo szczerze, no wiedziałem, też miał parę strzałów na bramkę, które też mogły się zakończyć golem. No w zasadzie tak jak każda, ale to zaraz będę o tym mówił coś więcej. No Carbo tutaj 6,6 przez Flashscore'a, ja bym dał mu taką, no jak Mikulcowi dałem szóstkę, No to Carbo to jest ciężki temat. No ja bym dał mu najchętniej 6,5, ale nie chcę tak być flashscore'owo ten, bo... A bo dobra, 6,5 daję. Goguł. Goguł. Pierwsza połowa. Bardzo dobrze, no wiadomo potknięcia, ale to jest wiadome i nieuniknione. Potknięcia są jakby ważnym elementem kariery piłkarza. Przynajmniej tak sobie to wmawiam. Nie jestem piłkarzem. Więc no tutaj dałbym mu też taką szósteczkę jak Mikulcowi. Moim zdaniem grali na podobnym poziomie w tym meczu. Sukiennicki. No Sukiennicki moim zdaniem jest zdecydowanie za nisko oceniony przez Flashscora. No moim zdaniem on był dzisiaj najlepszym zawodnikiem dla Wisły. No nawet w tych ostatnich minutach dawał tą energię tej Wiśle, żeby jeszcze do tej piłki dochodziła, do tych wszystkich podawała. No miał taką jeszcze energię pod koniec tego meczu. Było widać tą determinację u niego. Dlatego dałbym mu tu spokojnie siódemkę, na spokojnie siódemka, albo ósemka nawet. Damy mu ósemkę. Zastanawiam się teraz, czy nie dziewiątkę. Będę tak zwyższał co stopień. No to zaraz do niego wrócimy. Rodado. No Rodado to Rodado. No wiadomo, dzisiaj zagrał dobry mecz. W sumie dawno nie było, mam wrażenie, takiego meczu, kiedy on by grał tak tragicznie. No myślę, że jak jest się po prostu dobrym, to nawet jak... No wiecie, o co mi chodzi. Rodado siódemeczka moim zdaniem. No siódemeczka dla Rodado będzie. Kiakos. No Kiakos moim zdaniem no będzie też szósteczka chyba. Albo siódemeczka. To inaczej zrobimy. Rodado będzie ósemeczka, Kiakos będzie siódemeczka, bo też miał akcję do strzelania, tak pamiętam. A Sukiennicki to będzie dziewiątka. Zwoliński, debiut, moi drodzy. To... I też no nie zaczął wiadomo z łatwym celem, ale to ten... Nie wiem nawet jak to opisać. Ta główka trafiona w słupek, te słupki, te główki, te nietrafione strzały. No bardzo mnie to zbulwersowało na przykład, gdy oglądałem ten mecz, tym bardziej, że już gdy to się działo, najprawdopodobniej przegrywaliśmy 1-0, więc to też było takie frustrujące. Ale no, biorąc pod uwagę, że to jego debiut, też Antek mi mówi, że on jest naprawdę dobry, Więc no myślę, że mogę dać mu tą siódemkę, myślę. Nie no, szóstkę mu dam, bo miał wiele akcji, a ich nie wykorzystał po prostu. No wiadomo, Liga Europy, kwalifikacje przynajmniej, nie wiem, czy Raków grał w Lidze Europy, Lidze Mistrzów, Lidze Konferencji, jak on tam grał. Jeśli tak, no to nie mam pojęcia, no. Teraz jeszcze zrobimy sobie zmiany. Tutaj zmiany, no to jest tak, Baena w 46 minucie za Kiakosa. Myślę, że to jest jedna... Nie sądziłem, że to kiedyś powiem, ale myślę, że to jedna z lepszych zmian w tym meczu. Naprawdę. Baena dodał takiej świeżości, robił wrzutki, które mogły naprawdę się zakończyć golem, gdyby jakieś chęci by były w innych zawodnikach. A Baena i Sukiennicki ładnie wrzucali i próbowali jak najbardziej wspomóc, a tego na przykład nie odczuwałem od reszty zawodników, więc Baenie dałbym na spokojnie siódemkę, tak mi się wydaje, bo no naprawdę, albo ósemkę, nawet no ósemkę, bo bardzo dodał takiej świeżości do tej drużyny i to nawet nie chodzi o to, że jest młody, tylko chodzi o to, że po prostu pokazał tą taką swoją energię, którą wykorzystał na tym boisku i po prostu to też nie była jego wina, że zakończyło się tak, a nie inaczej. Krzyżanowski, ja nie wiem, o co z tym chodzi, że 67. minuta, Krzyżanowski za Zwolińskiego, lewy obrońca za napastnika. No ja nie wiem, czy przepraszam, Moskal robił takie zmiany. No nie mam pojęcia dlaczego. Jest to dla mnie niepojęte. No ja bym dał mu taką piątkę. No, nie mogę go chyba dać, dam mu trójkę, bo tak, nie mam argumentu, który by mógł to uzasadnić. Kutwa. Kutwa za naszego SPDK. No, myślę, że nie, no nie była to jakaś najlepsza zmiana, ale nie była też najgorsza. Widzę, że tutaj albo wszedł razem z Krzyżanowskim, albo wszedł parę sekund później, no bo w 67 minucie zostali obaj zmienieni, i Zwoliński, i Goguł, więc tutaj chyba byli we dwóch, więc no Kutwę też bym ocenił na taką trójkę, tak szczerze.
No i to na tyle z oceniania zawodników. Teraz sobie pozwolę jeszcze powiedzieć trochę o meczu. A jeszcze sobie ocenię grę Rapidu. No, tak sobie obstawiliśmy z Antkiem punkty, które chcemy poruszyć, bo chcemy jakoś to rozwijać. No i wiadomo, oceniamy piłkarzy Wisły, gra Rapidu i tak dalej, i tak dalej. Więc moim zdaniem, no Rapid grał moim zdaniem dobrze, ale też mieli potknięcia jak Wisła, ale no nie wiem, no czegoś mi brakowało w grze Wisły, co by mogło zatamować Rapid w tej obronie. No teraz także nie przekręcić nazwiska, Biedrzycki, tak mi się wydaje, nowy obrońca Wisły, podobno miał grać w tym meczu, czy się mylę? Możliwe, że się mylę, ale to jest nieważne, ponieważ i tak, no teraz mamy nowego obrońcę, najprawdopodobniej będzie za Urygę, no przynajmniej mi się tak wydaje, ja mam taką szczerą nadzieję. Też doszedł Kis, doszedł Duarte, więc mamy dwóch kolejnych skrzydłowych, więc pewnie właśnie, to jest ciekawe, czy będzie zmiana formacji, no bo wiadomo, mamy Zwolińskiego i Rodado, to czyli będzie dwóch napastników, jeden będzie zmienny, no bo wiadomo, no Sukiennickiego nie zdejmiemy, a tutaj się robi lekko ciasno, gdy jeszcze wyjdzie Duda z kontuzji, ale Duda ma podobno jakąś kontuzję typu choroby, no on coś tam ma z nerkami, no ja też nie chcę bzdur rozpowiadać, ale tak gdzieś słyszałem, no ja nie jestem pewien. No tutaj mocno się zawięzi, też mnie zastanawiam, czy Carbo będzie na przykład grał, jak Duda wróci, no moim zdaniem nie, moim zdaniem jego miejsce zajmie Gogu albo właśnie Sukiennicki. O, to jest to. Ale no nie wiem, no Moskal ma na pewno plan w głowie, który ja szanuję i popieram, chociaż go nie znam. Powiedzmy tak. Więc ogólnie Rapid grał dobrze, no tutaj man of the match to jest osoba, która strzeliła jako pierwsza gola na 1-0 w 37 minucie i ona ma 8,4 no punktów na 10, no wiadomo. I to jest man of the match. No tutaj, no wiadomo, samobój ze strony obrońca, to jest mały szczegół, tak na tle wszystkiego. Znaczy, no mały szczegół, no szczegół, który mógł zaważyć na ich wygranej, no jakby tam w Wiśle siadły niektóre sytuacje, no to naprawdę ten samobój by mógł być dla nich śmiertelny w tym meczu, ale no No tak się nie zakończył. No też grali od drugiej połowy, zaczęli ten mecz w ogóle w dziesiątkę, co jest abstrakcją, że jedenastka na dziesiątkę nie była jedenastka na dziesiątkę, a jedenastka nie była w stanie pokonać osłabionego Rapidu, ponieważ grali bez prawego obrońcy no właśnie od drugiej połowy, więc to też pokazuje jakiś poziom Rapidu. No i też ocena Moskala. No Moskal, no jak mówiłem, no on ma jakiś plan w głowie, ja mu ufam, bo to nie jest jakiś Hiszpan, któremu nie zależy na Wiśle, tak jak w poprzednim przypadku, jakim jest Albert Rude, to też nie jest jakiś nic nie wiążący z przyszłością trener może i Polski, ale lepszy od Hiszpana. A to jest naprawdę osoba, która tą Wisłę zna, szanuje i no i ja go wspieram, żeby jak najdłużej został, nie? No bo on jest mimo wszystko najlepszym naszym trenerem od pierwszoligowej tutaj historii. No i ja mu życzę jak najlepiej, no ale no też warto wspomnieć, tak już odchodząc od trenerów, że mam nadzieję, że Rodado przetrwa ten sezon. No, że w tej Wiśle jeszcze sezon posiedzi, no tak odchodzę od tematu trochę, ale mam taką głęboką nadzieję, a tak swoją drogą to żeby przejść dalej i zmierzyć się z Rużomberokiem albo o, właśnie był mecz Rużomberok i Trabzonspor. Ja wiem, że ja to znowu czytam źle. I tutaj przegrał Rużomberok. No tutaj 2-0 wygrał Trabzonspor. I pierwszego gola strzelił Trezeguet i Kanak, Canak, nie wiem jak się czyta, przepraszam, ale to nie są ten, więc jeśli wygramy z Rapidem, jeśli przejdziemy do następnej rundy, mecz odbywany będzie z tym właśnie klubem na T. A jeszcze tak możemy sprawdzić Ligę Konferencji, czy to był odbyty już mecz, który może nas interesować tak naprawdę. O, Brøndby, co się dzieje? Co ja zobaczyłem? Brøndby KF Llapi odbywa teraz mecz. 91 minuta. Llapi przegrywa 6-0 z Brøndby. No Brøndby, no to dobrze, no nie wiem, co nawet o tym myślę, no to jest tragedia, no jeśli na nich trafimy, no to na pewno to nie będą najłatwiejsi przeciwnicy.
<sighs> Będą na pewno tymi przeciwnikami ciężkimi. Ale teraz próbuję jeszcze znaleźć. Nie wiem, czy znajdę, ale próbuję znaleźć. No nie wiem, czy on był w ogóle odbywany dzisiaj. To też chyba nie był. Więc no nie zobaczymy, bo chciałem zobaczyć mecz Sarajewa z tym drugim klubem. No i myślę, że to na tyle dzisiejszego odcinka. Przypominam, żeby zostawić łapkę w górę, subskrypcję, ponieważ lecimy po 1000, a nawet po więcej. I zapraszam Was do kolejnych odcinków. Na razie.